To właśnie tramwaj, który wczoraj po południu jeździł na szesnastce. I ostatni, jak się okazało, kurs tego dnia zakończył się dla niego tu, zaraz za przystankiem przy placu Bernardyńskim.
Nagle pękła szyba, szyba boczna w kabinie motorniczego.
Motorniczy zatrzymał tramwaj i powiadomił o wszystkim nadzór ruchu. Szczęśliwie nie ucierpiał ani on sam, ani żaden z pasażerów.
Nic nikomu się nie stało, to jest dla nas najważniejsze.
Tramwaj z uszkodzoną szybą zjechał do zajezdni. Tam czekali poinformowani już o całym zajściu policjanci. Zrobili oględziny, zabezpieczyli też monitoring.
Z tych informacji, które nam zostały przekazane, wynika, że najprawdopodobniej ktoś przy użyciu broni pneumatycznej ostrzelał jadący tramwaj. W wyniku tego ostrzału została wybita, przestrzelona jedna z szyb.
Takie incydenty już się w Poznaniu zdarzały, choć sporadycznie. Na przykład blisko dziesięć lat temu, we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku, z wiatrówki ostrzelano tramwaj na trasie Pestki.
Odpryski wpadły do środka, do wagonu.
Także tam kilka lat później ktoś regularnie strzelał do nocnych tramwajów i autobusów.
Strzały zostały oddane prawdopodobnie z broni pneumatycznej, na co wskazują ślady na zbitych szybach.
Policja po paru takich incydentach namierzyła i złapała sprawcę. Tym razem pocisk trafił prosto w kabinę motorniczego. W M P K zapewnili nas, że motorniczy jest nie tylko cały i zdrowy, ale też mimo zajścia nie zgłaszał żadnych problemów z samopoczuciem. Wygląda więc na to, że skończyło się na strachu i na uszkodzonym tramwaju.
Uszkodzona została cała boczna szyba w kabinie motorniczego. Ona nie wypadła, ona popękała. E, oczywiście trwa szacowanie strat.
Tymczasem policja szuka sprawcy.
Sprawą zajmą się policjanci z komisariatu Poznań Stare Miasto, którzy przesłuchają motorniczego oraz ewentualnych świadków, którzy mogli coś widzieć.
Za strzelanie do tramwajów czy innych pojazdów i narażanie w ten sposób ludzi na niebezpieczeństwo grozi kara nawet kilku lat więzienia. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.